By chciała jechać tam do Mikołaja. Kochani, idź spać. Muszę cię umyć i potem możesz iść spać. A nie mogę jeszcze chwilkę? Nie. Chodź się kąpać. No dobra. Chodź tam tablet. Chodź. Wezmę twoje ubrania. Pieluszki. No, takie ubrania. Chodź. Się myć. Się przebrać do... Się włożymy. Jeszcze włosy. Teraz muszę cię uczesać. Masz wielkie kołtony. I umyj zęby. Okej. Nie chcesz iść do toalety? Nie. To chodź. Idziemy spać. A mamuś, mogę jeszcze troszeczkę w tablecie? No dobra, tylko chwilkę. Potem wrócę i pójdzie spać. Dobra? Okej. Marek śpi. Okej. To ja sobie wezmę. Ale fajnie by zobaczyć Mikołaja. Dobra, ja pójdę zobaczyć. To... No dobra, zobaczę jeszcze tu. Dobra, śpi. Fajnie śpi. Teraz do Oli pójdę. Dobra, jest. Ona śpi. Jaki bałagan tutaj. Muszę jej powiedzieć coś, żeby posprzątała ten pokój. A tam katar. <laughs> Na pewno. Nie mama nadchodzi. Okej. Trochę ci muszę zrobić. A Marku, już dawaj tablet. O, muszę. Ja chcę jeszcze troszeczkę. Nie. Ale fajnie, żeby pójść do Mikołaja. No fajnie, fajnie. Idź już spać. Okej. Ja też pójdę już spać. O, Mikołaj, Mikołaj. Wow! Gdzie ja jestem? Co to za miejsce?
Czy ja jestem na północnym? Czemu mi nie jest zimno? Przecież powinien śnieg jest. Co tam? Klapet! Elf! Ojej, jaki fajny!
Ej, co mi zabiera tam?
Sorki, to mój brat. Klampet! Zbudujemy razem bałwana. Okej. Okay. Tak. Tam i... Tak i te... O. Co mu jeszcze dodać? Co to? Ławeczka. O, okej. Oj. O, a gdzie mi bierzesz, elfku? Proszę. Święty Mikołaj? Tak, to ja. Święty Mikołaj, ho, ho, ho. Super, a jak się tutaj znalazłam? Oj, nie wiem, nie musisz wiedzieć. O, elf krapecik.
Mikołaj wszystko wie.
Częstuj się. O, jakie dobre. Weź jeszcze jedno ciasteczko. O! Elfie, powiedziałam ci już 100 razy, żeby nie wchodziłeś na talerze. A gdzie są elfy? Oj. Są, pracują. Ogólnie mieszkam w innych domach, bo mam za małą chatkę. A i oddzielnie mieszkają, ale blisko mieszkają. A okej. Jakiego fajnego masz misia. Dzięki. Lubi misie. Częstuj się. Oj, kropeczki misia. Nie musi, mam dla ciebie babeczkę.
Okej. Chodź. No.
This is Rabbit. Mr.
Ja mam dla ciebie coś.
Rabbit, a potem Mr. Rabbit, a potem Dracula.
Oj. Mam dla ciebie prezent. Naprawdę? Misiek! Bez tego możesz mieć. Wiesz co? Co? Zaraz mi się sen kończy, to musimy szybko to zrobić. Okej. Pobawmy się śnieżkami. Wiecie? Ja. Fu. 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 Aha, okej. Ech. Zaraz tu kończy się sen, to musimy szybko coś zrobić. Okej. No. Co musisz? Słyszałem, że nie jesteś miła do twojej siostry. No wiem, czasami się kłócimy, ale wszystkie dzieci się kłócą, prawda? Okej, co chcesz robić? Nie wiem. Tylko masz 5 minut. 5 minut? O nie! 5 minut to za mało. Szybko, bo zaraz będzie już poranek i musi wracać do swojego domu od snu. Aha, okej. Amelka, co? Musisz już iść. Nie! Nie chcę iść już. Musisz. Pa, Amelka. Nie. Amelka, wstawaj. Rano, Mikołaj. Co się stało? Miałem taki fajny sen. O. Co się stało? A skąd masz tego misia i tego krampeta? Krampecik! To nie był sen! Moja Belka.
Ja.
Chodź. Dzisiaj do zerówki idziesz. O, szkoda, chciałam jeszcze z Mikołajem być. No może w następnym roku, może pojedziemy naprawdę do Mikołaja. Tak, chcę go zobaczyć. Albo w Plunge Town pojedziemy. Tak! <coughs> O, kaszlik. O, szkoda. To idź się przebierz i dobra. Dobrze. Już się przebrałam. To widzowie, ja już muszę kończyć. Pa!